Kolega wam pokazuje, macie 10 sekund i startujecie na zielone.
Będzie dokonywał ceremonii nagradzania. Jest! Jest, drodzy Państwo, jest!
Jest i on!
Zwycięzcy tegorocznej Barbórki. Orlen Oj, 47. rajd, Cieszyńska Barbórka są na mecie. Nagrodźmy ich brawami. Kacper Wróblewski i jego wspaniały pilot są na mecie. Chwila dla fotoreporterów, potem my kilka pytań, drodzy Państwo, ale emocje.
Otwórzcie, od razu mówię, otwórzcie bagażnik, bo tych nagród macie tyle, że będziemy wkładać do bagażnika chyba.
Nie wiem, czy to się zmieści. Szybciutko pytam pilota, jak się czują, może tutaj, przepraszam, to kierowca, jak się czuje zwycięzca tegorocznej Barbórki? Kacper, jak było?
Czujemy się bardzo dobrze, jakby, no nie ukrywam, że jedno z moich marzeń gdzieś tam było wygrać rajd Barbórki Cieszyńskiej.
Byłem na tym rajdzie wiele razy jako kibic, jako dziecko. 6 razy startowałem, nigdy nie stanąłem na najwyższym podium. Teraz się to, znaczy zrobiliśmy to, nie że udało się, tylko po prostu szybko jechaliśmy cały rajd. Bardzo fajnie było, bo były mega ciężkie warunki, ja lubię takie warunki. Fajna była walka z Wojtkiem Chuchałą. Na ostatniej pętli trochę przyspieszyliśmy, bo trzeba było zrobić większy zapas, więc bardzo się cieszymy.
Czy jakieś niespodzianki, jakieś przygody były?
Jedna się zdarzyła, tam jakiemuś rolnikowi przez pole przejechaliśmy, ale myślę, że szkody nie są duże, już po sezonie, więc... <laughs>
Ja myślę, że to pole będzie teraz nosiło twoje imię. To będzie znaczące pole. Ja ci serdecznie gratuluję w imieniu całego Automobil Klubu Cieszyńskiego, w imieniu nas wszystkich, drodzy Państwo. Tak wygląda zwycięska załoga, a teraz puchary z rąk pana wiceburmistrza. Gratulacje, medale. No i oczywiście szampan musi być.
No, nie na darmo załoga z numerem 1, czyli to jeden otrzymali.
Tak, tak. Jedyneczka musi być jedynką.
A teraz serio, otwórzcie bagażnik, bo jeszcze duża nagroda chyba jest, nie? Jak się nie mylę.
Tak, tak. Teraz, drodzy Państwo, jako że są to zwycięzcy tegorocznej Barbórki, jeden ze sponsorów ufundował wspaniały kominek. Drodzy Państwo, firma Kratki. Nie wiem, gdzie to wejdzie, ale myślę, że wspaniała pamiątka, żeby tylko nie uszkodziła, bo w sumie ten samochód wygląda całkiem, całkiem.
No jak tylko pole zaliczone, na szczęście nie żaden płot, ale to na przyszły rajd musicie jechać z bagażnikiem dachowym jeszcze. <laughs> To już tak, do Wisły blisko na narty, w sam raz dokładnie tak. Najpierw do Cieszyna wygrać rajd, potem na narty, w międzyczasie wygrać właśnie między innymi najważniejsze trofeum dla najszybszej załogi całego rajdu. No musi być jeszcze szampan, nie ma lekko.
No, a teraz właśnie, teraz, drodzy Państwo, tak się cieszy zwycięska załoga 47. rajdu Cieszyńska Barbórka.
Wielkie brawa dla nich!
To kominek widzę, że już próbujecie przehandlować, tak? Mówiłem, otwórzcie bagażnik.
Wczoraj tak szaleliśmy na miejskim, że musiałem dzisiaj dwie nowe opony kupić, czego nie zamierzałem, więc pójdzie na wymianę.
Idealnie.
To przyjmie, bo od niego kupiliśmy.
<laughs> Nie wejdzie? Wejdzie. To upchnąć to.
To jest taki samochód, że tu wszystko wejdzie, oczywiście.
No.
No może się nie domknie, no ale...
Będziecie jechać tak trudno. Trzeba było nie wygrywać, albo jechać kombi. Wczoraj skradliście zdecydowanie show na miejskim odcinku, na prologu. Wczoraj na ulicach miasta przecież rozegrany prolog i to, co robiła właśnie ta załoga, no to było to, na co mogliśmy czekać godzinami. Niesamowita jazda, efektowna, efektywna. No mistrzowie, po prostu mistrzowie i jednocześnie zwycięzcy cieszyńskiej Barbórki, 47. cieszyńskiej Barbórki Orlen Oil. Jeszcze chwilkę dla fotoreporterów, dokładnie tak. To się nie zdarza codziennie, to się zdarza raz w roku, więc wiadomo, trzeba to odpowiednio uwiecznić. Później pochwalić się w mediach społecznościowych. Państwo niech też to robią. Zdjęcia, że jesteście z nami. Oznaczcie 47. Barbórkę Cieszyńską na swoich mediach społecznościowych. Znajdziecie wszystkie też ważne informacje właśnie tam. A ten profil żyje cały rok.
Jeszcze raz wielkie gratulacje.
Ogromne gratulacje dla załogi, która wygrała nie tylko cieszyńską Barbórkę, ale przede wszystkim. Kto będzie trzymał kominek, jak będzie wypadało? O, to jest pytanie.